Wakacje, upały są idealną porą na lżejsze materiały. A które materiały są najlepsze na lato? Materiały o Atari. Ostatni materiał bardzo Wam się podobał, więc dzisiaj wrzucam kolejną część gier homebrew na tą wspaniałą konsolę, czyli takich gier, które zostały stworzone przez amatorów, ale wcale amatorskie nie są, bo nie jedne z nich miały swoje własne kartridże i oryginalne wydania, więc nie możemy ich lekceważyć. Zestawienie zaczynamy od Benny Needs Food. Wyróżnia się dziwnym pomysłem na fabułę. W grze główny bohater według historii stworzonej przez twórcę jest głodny i musi coś zjeść, więc bierze broń jak typowy barbarzyńca i strzela do ptaków, które symbolizują punkty latające na atarynkowym niebie. W grze strzelamy do celów i zdobywamy jak najwięcej punktów. Jednak runda skończy się, kiedy słońce zajdzie i to wszystko, nic więcej tutaj nie ma. Gra się kończy, aha, i kolejnych rund i plansz też nie ma. Aardvark jest to port na konsolę Atari znanej gry automatowej Anteater, która została wydana w 1982 roku. W tym porcie robimy niemalże to samo co w oryginale. Jesteśmy mrówkojadem, który jest głodny i próbuje dostać się do mrówek, zatapiając swój długi język w mrowisku. Na jego przeszkodzie nie stoją tylko mrówki, które zjada, ale też różnego rodzaju owady, które trzeba odpowiednio pożerać. Na przykład nie wolno dotknąć przodu niebieskiego robaka. Trzeba go złapać od dołu. W grze zbieramy też małe cegiełki i na końcu musimy dostać się do migających królowych, które dużo nam pomagają. Bo jak już jedną z nich zjemy, wszystkie owady uciekają i wtedy mamy łatwiej. Jednak szczerze, nie udało mi się dostać aż tak daleko w grze. Trzeba dobrze zaplanować swoją drogę do celu, a i tak na końcu wyjdzie nam jakaś nadprogramowa mrówka, która wszystko zepsuje. Tak, gra jest trudna, ale i ciekawa. W tej produkcji występują też pory dnia. Kiedy słońce zajdzie w tunelu, pojawiają się tajemnicze pająki, których lepiej unikać. Port na Atari wspierało sporo programistów. Gra oficjalnie wyszła na rynek. Ma swój cartridge i jest fajną ciekawostką na długie godziny. Tak samo na kartridżu wyszła gra Ameba Jump. W grze skaczemy wiecznie skaczącą amebą. Naszym celem jest początkowo uzbieranie 1000 punktów. Po tym czasie będą zaczynać pojawiać się litery, z których musimy ułożyć słowo ameba. I oczywiście musimy je zbierać. Podobno kiedy je ułożymy, ameba powinna dostać ogromnego kopa, czyli potężnego dopalacza i lecieć daleko, daleko. Przy okazji świecąc wszystkimi kolorami tęczy, coś w tym stylu.
Omikron to prawie nietypowa strzelanka. Mówiąc prawie, mam na myśli, że strzelanie w tej grze jest dodatkiem, bo głównym naszym zadaniem jest zbieranie niebieskich migających kwadratów. W planszy, gdzie przeszkody tworzą się na naszych oczach i pojawiają się znikąd. Do tego same kwadraty uciekają przed nami, jak mogą. W późniejszych planszach coraz trudniej mi było je zbierać i w końcu przegrałem. Są tutaj też plansze, gdzie nie możemy strzelać i tym samym się bronić. I wtedy tylko i wyłącznie pozostaje nam unikać pojawiających się zielonych przeszkód. Gra jest bardzo dynamiczna i ogromnie wciąga. Mnie wciągnęła na długo. Polecam. Pitcat jest portem mało znanej gry na komputer Sharp MZ, która została wydana w 1985 roku. Była oryginalnie przeportowana też na Game Boya. Nowy port gry na Atari 2600 w 100% przypomina tą grę. W grze wybieramy, czy chcemy być kotem płci męskiej czy żeńskiej. Po czym rozwiązujemy łamigłówkę, jak dostać się do zombiaków, które musimy zniszczyć. Gra jest fajna, ma świetnie zaprojektowane poziomy. Najlepsze jest to, że powoli uczy nas różnych mechanik przechodzenia etapów. Twórcy nie wrzucają nas od razu na głęboką wodę. Ma fajną grafikę, fajne udźwiękowienie i nic tylko zachęcam do pobrania tego tytułu. The End. Jest to gra na pierwszy rzut oka, podobna do klonów Space Invader, jednak zasady są tutaj trochę inne. Owszem, tak samo jak w Space Invaders. Strzelamy do statków za osłon, jednak tutaj te osłony to drogocenny skarb, zawierający cenne dane, które nie mogą paść łupem kosmitów. Musimy niszczyć wrogie statki jak najwięcej, jak najszybciej, pokonując każdą ich falę. Zadanie jest bardzo trudne, przeciwnik jest bardzo szybki i przez to często przegrywałem i zostawałem bez chipów technologicznych. Gra jest trudna, ale dzięki temu też grywalna, co jest jej plusem. Czy wiecie, że na Atari 2600 wyszedł port gry Halo? Który właśnie widzicie teraz. Nie jest to port trójwymiarowy, ani nikt nawet nie próbował symulować trójwymiaru w tej konsoli. Bo gdyby ktoś spróbował, skończyłoby się to nie najlepiej. Oczywiście były takie gry i są takie gry homebrew, ale jednak są słabo grywalne. Taki tryb Atari pasuje, a sama gra, nie zaskoczę was, jest strzelanką, w której musimy sobie znaleźć broń, potem klucz, żeby utorować sobie drogę w labiryncie, który staje się coraz bardziej złożony z każdym przejściem dalej. Po drodze musimy załatwiać złych kosmitów i tak jak w Halo. I to właśnie jest recepta na port gry Halo na Atari 2600.
Cóż, przynajmniej czysto umownie. Ale tak czy inaczej, mnie ta gra wciągnęła, wierzcie mi albo nie. Przeciwnicy różnie się formują, raz jest ich więcej, raz mniej. I fakt, że nie strzelamy tak szybko jak z karabinu, a musimy planować nasz strzał, tylko poprawia rozgrywkę. Pamiętacie ostatni materiał z grą Space War na PDP-1? Tutaj znajdziecie podobną grę homebrew o nazwie Space Rocks. Ta bardziej przypomina udoskonaloną wersję klona Space Wars o nazwie Asteroids. W tej grze lepiej się steruje statkiem niż w grze Asteroids. Tutaj samowolne dryfowanie statku wprawionego w ruch łatwiej zaplanować i w ten sposób zapanować nad jednostką. I do tego mamy statek przeciwnika, który oprócz asteroidów, które na nas nacierają, próbuje nam przeszkodzić, wlatując bez pardonu w ten układ. Więc tutaj obkręcanie się i stanie w miejscu będzie bardzo niewskazane. I tak jest to po raz pierwszy grywalny port tej gry na retro konsole, przynajmniej ja tak to widzę. I to było krótkie zestawienie letniego przeglądu gier homebrew. Wkrótce inne materiały i jeden bardzo, bardzo duży o pewnej firmie, która niedługo kończy 90 lat. Także zachęcam do odwiedzania kanału. Udanego opalania się bez deszczu.